Linia Redster w tym roku jest zmieniona kosmetycznie, aczkolwiek zmiany są dosyć istotne. Przede wszystkim cała zmiana zachodzi w dosztywnieniu narty, w tej warstwie tytanalu, która w tym momencie jest pociągnięta na całej długości narty. Widać to przede wszystkim, robi to przede wszystkim różnicę dużą w modelach S i G9. Teraz spróbujemy zobaczyć, jak to będzie wyglądać w X9, czyli narcie cross-turnowej. Dodatkowo Atomic, jakby dbając o wizerunek swoich nart, które będą używane przez jakiś czas, troszeczkę zmienił kolejność układania warstw. Ułożył najpierw warstwę titanalu, a poniżej tej warstwy położył laminat. Zastosowany laminat z góry łatwo się odklejał. Dlatego wszelkie uwagi, jakie gdzieś tam trafiały z rynku, że te narty można, może nie łatwo, ale widać na nich uszkodzenia. W tym momencie ta sprawa powinna być załatwiona. Sam kształt i charakterystyka narty pozostaje ta sama. Wyjść z zasady, po co zmieniać coś, co działa bardzo dobrze. Dlatego za chwilę zobaczymy, jak X9 radzi sobie w akcji. Tak krótko Atomic podnosi poprzeczkę. Cross-turnowa narta numer 1. Dostała jeszcze większą sztywność. Dzięki temu jeszcze gładziej prowadzi krawędź, czujemy się na niej jeszcze bardziej pewnie. Powiem tak, w zeszłym roku jak pojawiła się ta zielona X9, równolegle do niej pojawił się Salomon o podobnej geometrii S-Race Pro. Salomon dostał już takie dosztywnienie jak tak dużą ilość tytanalu na całej powierzchni jak tegoroczny model 2019 i wydawał mi się trochę lepszy od zeszłorocznej. Teraz, kiedy Atomic zmodyfikował X9, uważam, że dalej jest to narta numer 1, jeżeli chodzi o modele cross-turnowe. Dłuższe modele 181 mogą być bardzo dobrą alternatywą dla narty gigantowej. Ja osobiście, jest to oczywiście moje zdanie, wolę nartę X9 181 niż odpowiednik G9 183. Także jeżeli szukasz narty gigantowej, też weź pod uwagę Atomica Redstera X9.
Mamy tutaj gwiazdę światowego formatu, czyli Michaela Walchhofera. What do you think about the new Redster X9 model?
Oh, sorry, sorry.
It's the perfect ski if you wanna give a good pressure on the piste, and for strong and weightful skier, for sure it's really good to have also on icy piste good grip, and if you wanna do a little bit racing, then it's perfect radius.
Thank you.
It's good for them.
X9 występuje w trzech długościach: 181, 175 i 169. I krótko mówiąc, 181 to jest taka bardziej skrętna gigantka, na której można sytuacyjnie bardzo, bardzo zacieśnić łuk. Praktycznie rozpędzeni wjeżdżamy na przykład na stromy odcinek i możemy w krótkim momencie zacieśnić taki łuk, przez co kontrolujemy bardziej prędkość. 175 to już typowy cross turn, czyli typowa narta o skręcie właśnie czymś takim między slalomem a gigantem. Czymś charakterystycznym, podobnym do tego, co widzimy na zawodach w slalomie równoległym. 169, powiem tak, jeżeli ktoś dużo jeździ na nartach i dobrze się czuje na nartach przy właśnie dłuższym, pośrednim skręcie, 169 bym pominął, nawet niezależnie od wzrostu. Natomiast jest fajną propozycją dla pań, które szukają narty do dłuższego właśnie skrętu, ale wszystkie gigantki wydają się dla nich za zbyt długie i zbyt mało skrętne. Dlatego typowy cross turn 175, 169 to już coś w kierunku nieco wydłużonego skrętu slalomowego, 181 dynamiczna gigantka do nawet jazdy na bramkach przy ciaśniejszych ustawieniach.
X9 is I like it very much because it's working good for GS turns, for slalom turns, and especially if you have piste slopes which are more people, then this one is really good. Then you can go also off piste.
You can make just shorter turn.
Yeah. If I'm the first on the slope, then I prefer this one because then I can go faster.
<laughs> You prefer this one? Okay. A jeśli zwykła X9 nie sprawia Ci już satysfakcji, podejdź do sprzedawcy i zapytaj, czy ma coś z zaplecza. Może przyniesie Ci wtedy taki model.
Atomic Redster X9, ale w wersji RS. Ale nikt lepiej nie opowie nam o tej narcie jak Benny Raich.
Yeah, it depends on what you like. If you like racing on the piste, and if you push very hard, then the RS model, I would say it's better because there's a different blade. The binding is more stronger.